Drodzy Państwo, mieszkańcy Kępic, mieszkańcy gminy Kępice. 16 listopada odbędą się wybory samorządowe. Raz na 4 lata wybieramy swoich przedstawicieli do rad gmin, Rady Powiatu, do Sejmiku Województwa. Powierzamy obowiązki wójta, burmistrza, prezydenta miasta. Ja również podjąłem decyzję o kandydowaniu do Rady Powiatu Słupskiego. Po to, aby dbać o interesy mieszkańców naszej gminy i naszego powiatu. Wraz ze mną z listy Komitetu Wyborczego Samorządność Powiatu Słupskiego startują również inni mieszkańcy Kępic. Są to pan Leszek Jankowiak, emerytowany wojskowy pilot, mieszkaniec Biesowic. Pani Aneta Butkiewicz, sołtys wsi Płocko. Pani Dorota Wiśniewska, sołtys wsi Bronowo. Chciałbym również zarekomendować Państwu kandydatów do Rady Gminy Kępice startujących z Komitetu Wyborczego Wyborców Samorządność Gminy Kępice. Są to pan Marek Busłowicz, radny obecnej kadencji, przewodniczący Rady poprzedniej kadencji, startujący w obwodzie głosowania numer 1. Pani Barbara Święconek, fryzjerka prowadząca zakład fryzjerski w Kępicach, startująca z obwodu głosowania numer 11. Pan Przemysław Zienkiewicz, były sołtys wsi Żelice, startujący z obwodu głosowania numer 9. Oraz pan Ryszard Łoboda, przedsiębiorca handlowy z Kępic, startujący z obwodu głosowania numer 7. Bardzo ważne jest również to, kto będzie nas reprezentował w Sejmiku Województwa. Mieszkańcem Kępic, który kandyduje do Sejmiku Województwa, jest pan Dariusz Sieradzki. Kandyduje z listy Platformy Obywatelskiej. Przed nami wiele pracy, bo jeszcze bardzo wiele zostało do zrobienia. Musimy włożyć wiele wysiłku w to, ażeby zadbać o interesy naszych mieszkańców, ażeby spełnić postulaty przez nich zgłaszane. Bardziej szczegółowo o naszym programie wyborczym opowiem w naszym kolejnym spotkaniu na tydzień przed wyborami na antenie Kępickiej Telewizji Kablowej. Zapraszam wszystkich. Weźmy udział w głosowaniu 16 listopada. Wybierzmy tych, którzy będą nas reprezentować w kolejnej czteroletniej kadencji.